Odległość od widza, od pielgrzyma przebywającego tutaj, nawet jeśli podejdzie się pod sam obraz świętego Józefa, trudno jest wyczytać, cóż na niej się znajduje. A jest to bardzo piękne wotum. Jest to wotum, które pozwoli nam opowiedzieć historię cudownego wyzwolenia obozu koncentracyjnego w Dachau. Cóż więc widać na tej patenie umieszczonej u szczytu obrazu, jakby ona ukoronowała te wszystkie łaski, które święty Józef Kaliski w naszym kaliskim sanktuarium uczynił. Otóż jest to patena, która nazwana jest patena symbol pokoju. Jest to dar byłych więźniów obozu koncentracyjnego w Dachau, złożony jako wotum dziękczynne świętemu Józefowi w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, a więc w roku dwudziestolecia od wyzwolenia obozu koncentracyjnego w Dachau. Patena ta ma bardzo symboliczne i piękne znaczenie, które zawarte jest właśnie w dekoracjach tej pateny. Widzimy więc na owej patenie pięknego, emaliowanego, związanego baranka. Obok tego baranka zauważamy, jeśli się przyjrzymy, sigla biblijne odsyłające nas do proroka Izajasza, a dokładniej do czwartej pieśni cierpiącego sługi Jahwe. Prorok Izajasz, starotestamentalny ewangelista, przynajmniej taki tytuł nadali mu ojcowie Kościoła, zapowiedział i wieścił wiele lat przed narodzeniem Chrystusa męki Syna Bożego, które sprawiły to, że cała ludzkość została pojednana z Bogiem. Artysta plastyk wykonujący tę patenę, symbol pokoju, użył właśnie tego cierpiącego, tej figury cierpiącego sługi Jahwe, aby uzmysłowić nam, że cierpienia księży obozu koncentracyjnego w Dachau złączyły się z cierpieniami Chrystusa i w ten sposób mogły być na chwałę Bogu złożone. Patena ta także ozdobiona jest trzema znakami. Jeden znak to oczywiście polskie godło, inny to na czerwonym trójkącie litera P. Był to znak, który nosili więźniowie obozu koncentracyjnego w Dachau. Polacy więźniowie właśnie taki znak nosili. W ten sposób esesmani bardzo łatwo mogli rozpoznać, którzy z więźniów obozu koncentracyjnego w Dachau są Polakami. Ale oprócz tych dwóch symboli jest także i trzeci, piękny symbol zwycięstwa Chrystusa. To czerwony kwadrat, na który nałożony jest biały krzyż, a na nim greckie litery Nika Hiro. To oczywiście nawiązanie do greckiego symbolu Chrystusa Zwycięzcy.
Tekst dedykacyjny tej pateny, który rozjaśnia nieco bardziej okoliczności, w jakich dokonano ofiarowania tego wotum dziękczynnego, znajduje się na odwrocie pateny. Niestety na co dzień nie można go przeczytać, ponieważ jest niewidoczny zupełnie, ale można, na nie, można, go, można się o nim dowiedzieć. Oto jego tekst. Patena, symbol pokoju, na której spoczywa ofiarujące się za nas ciało Chrystusowe, wotum uczynione z ofiar pozostałych przy życiu w dwudziestolecie wyzwolenia z obozu zagłady w Dachau trzystu z pięciuset dziewięćdziesięciu żyjących kapłanów polskich zgromadzonych w Kaliszu dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku pod przewodnictwem jego eminencji księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski, księdza biskupa Antoniego Pawłowskiego, ordynariusza diecezji włocławskiej, biskupów byłych więźniów księdza Franciszka Jedwabskiego, księdza Edmunda Nowickiego, księdza Jana Fondalińskiego, księdza Bernarda Czaplińskiego, księdza Tadeusza Etera, księdza Ignacego Jeża, księdza Kazimierza Majdańskiego. W niniejszym dokumencie przetrwania czcimy pamięć umęczonych w Dachau ośmiuset czterdziestu pięciu księży polskich z księdzem biskupem Michałem Kozalem i zmarłych po wyzwoleniu około trzystu z księdzem biskupem Franciszem, Franciszkiem Korszyńskim. Patena ta, wotum, które widać na u góry obrazu świętego Józefa Kaliskiego, prowokuje nas, by zapoznać się nieco bliżej z historią cudownego wyzwolenia więźniów obozu koncentracyjnego w Dachau. Zatem podążmy tym tropem.